Witamy Państwa serdecznie. Naprawdę trudno o lepsze warunki do gry. Czy trzeba kogoś zachęcać, by spędził z nami ten czas? Proszę nigdzie nie odchodzić. Będzie się działo. To spotkanie komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Raków Częstochowa zmierzy się z warszawską Legią.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
I mamy jedenastkę Rakowa Częstochowa. Wyjdą na boisko w formacji jeden trzy cztery trzy.
To taktyka stworzona do atakowania skrzydłami, bo w fazie ofensywnej boczni pomocnicy wspomagają skrzydłowych, a ci przesuwają się do środka pola. W tym przypadku ważny jest jednak błyskawiczny pressing po stracie piłki, bo inaczej można nadziać się na kontrę, w której obrońcy zostaną pozostawieni samym sobie w obliczu liczniejszego przeciwnika.
Oto skład, w którym zaczyna ten mecz Legia. Zdecydowali się zagrać odważniej i stawiają na formację jeden trzy cztery trzy.
Współczesny futbol polega na płynnym przechodzeniu z obrony do ataku i odwrotnie, a takie ustawienie świetnie się do takiego stylu gry nadaje, choć wymaga niespożytych sił od zawodników. W każdym razie w teorii gwarantuje im to przewagę nad rywalem w każdej części boiska, choć wszystko oczywiście zależy od wykonania.
Można Legii, Jacku, nie lubić. W wielu częściach kraju jest to wręcz postawa zalecana. Ale jaki inny polski klub gościł u siebie w ostatniej dekadzie Real Madryt, nie mówiąc już o strzeleniu królewskim trzech goli?
Wojskowi potrafią jednego dnia powstrzymać Cristiano Ronaldo, by zaraz odpaść w krajowym pucharze z dużo słabszym rywalem. Tak czy siak, emocje gwarantowane.
Dobra ta interwencja. Do Pawła Wszołka. I mamy strzał! Dobrze teraz przeszkodził. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Teraz może być groźnie. Brawo! Fenomenalna interwencja.
Trudno z góry przesądzać, który z piłkarzy indywidualną akcją rozstrzygnie losy spotkania, ale na pewno sporo możemy się spodziewać właśnie po tym zawodniku. Czy oceniasz to podobnie, Jacku?
Tak, wspaniale panuje nad piłką, ciągle jest w grze, bo wszyscy mają do niego zaufanie. Idealny piłkarz do gry na małej przestrzeni, właściwie nie sposób odebrać mu piłkę. Partnerzy z drużyny uwielbiają z nim współpracować, czemu zresztą trudno się dziwić.
Piłka wychodzi na róg. Mają pomysł na krótkie rozegranie. Świetnie teraz zablokowana próba dośrodkowania. No, gdyby to doszło, to kto wie. Jest już z piłką Paweł Wszołek. I teraz mamy gwizdek. Spalony.
Cóż, no niepotrzebne to odegranie po wyrzucie z autu. Sędzia słusznie dopatruje się offside'u.
Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Mają okazję, by zaraz prowadzić. O, naprawdę, dobra obrona. Odzyskana piłka. Zobaczmy, co dalej.
Hatchback blocking the emergency exit. Please return to your vehicle.
Spójrzmy, co zrobi Raków. Są na połowie rywala. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. A teraz Luquinhas. Nie udało im się utrzymać przy piłce. Kamil Pestka. Fran Tudor. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. Uwaga, strzał zablokowany! Sędzia odgwizduje teraz spalonego.
Bartosz Kapustka. Wszołek. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Świetnie, teraz posłał tę piłkę partnerowi na dobieg. Zatrzymuje własnym ciałem, ale to nie koniec. Nic z tego, spokojnie broni bramkarz. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Proszę Państwa, otwiera wynik spotkania. Teraz pytanie, jak odpowie przeciwna drużyna?
Popatrzcie Państwo, co za wykonanie, precyzja, pewność siebie, działanie pod presją. Wszystkie cechy widać było w tej akcji. Piękna bramka.
Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Rzeczywiście kluczowa postać w pierwszej połowie. Nie dość, że oglądaliśmy wiele groźnych akcji, to jeszcze ten gol do szatni, dzięki któremu prowadzą.
Zaczynamy ten emocjonująco zapowiadający się mecz. Pierwsza przy piłce drużyna Rakowa. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Proszę Państwa, otwiera wynik spotkania. Teraz pytanie, jak odpowie przeciwna...
Przed nami druga połowa. Legia dotychczas pokazała się z dobrej strony i może liczyć na korzystny wynik. Bartosz Kapustka. Mamy przechwyt. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Uwaga, najwyższa pora wracać, powstrzymać kontrę. Uderza na bramkę! Kapitalny blok, było groźnie. Raków Częstochowa wznowi z autu. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Teraz może być groźnie. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Co teraz? Nie rezygnują z doprowadzenia do remisu, to jasne, ale szanują piłkę, rozważnie konstruują akcję. Świetnie teraz interweniował, mogło być bardzo, bardzo groźnie. Augustyniak. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Świetnie się teraz zachował, przerwał groźną akcję. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Ale nic z tego, bo pewną interwencją oddala teraz zagrożenie. Ma teraz przestrzeń na skrzydle, może to wykorzystać. Publiczność domaga się strzału. Teraz wspaniała okazja! Gol dla Rakowa! Mamy remis, a dla częstochowskiej drużyny to jeszcze nie koniec. Rozochociła ich ta bramka.
Czas na powtórkę i pozachwycajmy się, Tomku, tym rajdem jeszcze przez chwilę. Ileż tu było odwagi, by ruszyć do przodu, ileż uporu, by nie odpuścić w połowie, ileż energii. Jestem oczarowany.
Mamy remis. Jeden do jednego. Bartosz Kapustka. Przerzuca piłkę nad linią obrony. I udało się zablokować. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Piłka za linię obrony. Oj, proszę. Udana interwencja przy dośrodkowaniu.
Bartosz Kapustka jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Był faul, ale sędzia puszcza grę. Korzyść na rzecz Legii. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Uwaga, robi się groźnie. Jeśli teraz strzelą, to może być gol na wagę wygranej. Tudor. Czy zdoła to wykorzystać? Dobrze, zablokowany strzał. Legia może zaatakować skrzydłem. Dużo się tam teraz miejsca zrobiło. Svarnas. Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. Z tego może coś być. Decyduje się na strzał. Dobrze teraz przeszkodził. Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Legioniści w ataku, ale czasu do końca niewiele. Czy pokuszą się o decydujące trafienie? Pani sędzia gwiżdże po raz ostatni. Po dziewięćdziesięciu minutach mamy wynik remisowy. Zaczynamy ten emocjonująco zapowiadający się mecz. Pierwsza przy piłce drużyna Rakowa. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Proszę Państwa, otwiera wynik spotkania. Teraz pytanie, jak odpowie przeciwna? Publiczność domaga się strzału. Teraz wspaniała okazja. Gol dla Rakowa. Mamy remis, a dla Częstochowskiej.